Kolejki w urzędach to niestety codzienność. Na szczęście dzięki coraz większej cyfryzacji można je ominąć. W Zabrzu, chcąc wybrać się do urzędu i nie czekać w kolejce, wystarczy skorzystać z usługi Ustal Termin.
Żeby nie tracić czasu, pojawiła się taka możliwość za pośrednictwem strony internetowej ustalić konkretną godzinę i konkretny dzień na załatwienie spraw. Obecnie jest to 38 spraw. Tak naprawdę można sobie załatwić rejestrację pojazdu, możliwość złożenia wniosku o dowód osobisty, odebranie dowodu osobistego, a także ewentualnie umówienie się na jakieś tam kwestie ślubne w Urzędzie Stanu Cywilnego, rejestrację dziecka czy zameldowanie.
Jak to wygląda w praktyce?
Po dokonaniu wstępnej rezerwacji na swojej skrzynce e-mail trzeba potwierdzić rezerwację. Po potwierdzeniu takiej rezerwacji otrzymuje się potwierdzenie, kod potwierdzający. I z tym kodem przychodzi się do nas na salę obsługi klienta. Podaje się strażnikowi, który wpuszcza na salę, kod potwierdzający rezerwację. Wskazuje on okienko, na które należy podejść, żeby o umówionej godzinie przyjść i załatwić sprawę, którą się chciało.
Wizytę w urzędzie wystarczy zarezerwować dzień wcześniej.
Ten jeden dzień jest nam potrzebny ze względów organizacyjnych, ale nie ma też takiej sytuacji, że na wizytę w urzędzie będziemy oczekiwać tydzień, 2 tygodnie czy miesiąc. Zazwyczaj udaje się to zrobić z dnia na dzień, więc możemy sobie spokojnie zaplanować inne sprawy i przy okazji załatwić wizytę w urzędzie.
Warto pamiętać także o platformie ePUAP, dzięki której wiele spraw urzędowych można załatwić bez wychodzenia z domu.
Nie wymaga to od nas żadnego drukowania, wysyłania, tylko za pośrednictwem podpisu kwalifikowanego bądź profilu zaufanego można taki wniosek złożyć bez wychodzenia z domu. Jednocześnie zachęcamy do korzystania z takiej naszej bazy alertów, w których informujemy o wydarzeniach, które dzieją się w Zabrzu, o szkoleniach albo o innych inicjatywach. Za pośrednictwem strony internetowej można się zarejestrować. Podajemy tylko swój numer telefonu, imię i nazwisko i musimy oczywiście wyrazić zgodę na taką wysyłkę. Wtedy raz bądź dwa razy w tygodniu dostajemy SMS-a z informacjami właśnie, co się dzieje w Zabrzu.
Miasto Zabrze od lat działa w kierunku ułatwiania mieszkańcom załatwiania spraw urzędowych.
To przedsięwzięcie rozpoczęliśmy od budowy sieci szerokopasmowej na terenie całego miasta. Mamy infrastrukturę, która umożliwia nam wdrażanie kolejnych rozwiązań. Szczególnie te rozwiązania sprawdzają się w okresie pandemii. Wtedy, kiedy mieszkańcy mogą się umówić na spotkanie elektronicznie, żeby nie oczekiwać zbyt długo tutaj załatwiając sprawy w urzędzie. Ale takimi rozwiązaniami są na przykład między innymi portal podatkowy, dzięki któremu mieszkańcy mogą uiszczać podatki w sposób elektroniczny.
Ułatwianie kontaktów z urzędem to element strategii Smart City.
Otóż w tej chwili jesteśmy w trakcie zlecania, przygotowania strategii Smart Zabrze 2030. Mamy już wyłonionego wykonawcę. W tym dokumencie będziemy chcieli połączyć te elektroniczne usługi dla mieszkańców, ale również łączyć w to zarządzanie infrastrukturą, bezpieczeństwem, no i całą sferą związaną ze Smart City.
Warto także pamiętać o urzędowych aplikacjach mobilnych, takich jak Ekoharmonogram czy Zabrze w sercu Śląska.